Recytacja wierszu o Julce Żugaj. Przedstawia to Jellyfruit z akcentem. Julka idzie jak sztorm, przez ekranów szklany mur. Na plecach niesie gniew widzów, szept hejterów i kurz. O kurwa, ale się zgadza. A ona podnosi głowę wyżej, niż chcieliby inni, bo nie po to tu przyszła, by ukłon robić w fikcji winy. Wrzuca post i nagle świat krzyczy, że za głośno. Ale Julka zna już te reguły. By wygrać, trzeba rosnąć. Nie pyta o pozwolenie, gdy tnie powietrze jak iskra. Co ma powiedzieć? Mówi prosto, bez filtra i bez przycisku wycisz. Ona nie jest do tego, by się komuś zmieścić w dłoni. Nie jest papierkiem lakmusowym cudzych opinii. Wkłada buty i idzie. Chyba aż za konsekwentnie. I może właśnie to drażni ludzi najdotkliwiej, najnamiętniej. Więc kiedy próbują ją wsadzić w ramę jak plakat, Julka tylko się śmieje, bo nie zna słowa ugłaskać. Idzie dalej, ostro, z własnym rytmem pod skórą, a świat niech krzyczy, ona i tak robi swoje z burzą. Dodam jeszcze tylko od siebie, walić Julkę Żugaj, leci tylko na pieniądze swoich widzów. I ma ich w dupie i jest teraz w Barcelonie. Pozdrawiam!